Dany jest półokrąg oparty na średnicy AB, punkt C leży na półokręgu, punkt D leży na średnicy, odcinki CD i AB są prostopadłe oraz CD równa się pierwiastkowi z 2, punkt D dzieli średnicę na odcinki A oraz B. Wykaż, że A razy B daje nam 2. Dobrze. To, co musimy zrobić na początku, to poprowadzić sobie odcinek AC i poprowadzić odcinek CB. Powstaje trójkąt ABC i musimy wiedzieć, że ten trójkąt jest trójkątem prostokątnym. To jest trójkąt prostokątny, gdyż trójkąt wpisany w okrąg oparty na średnicy jest zawsze trójkątem prostokątnym. To musimy pamiętać. I teraz wiemy, że CD to jest pierwiastek z 2. CD to jest pierwiastek z 2. I teraz zauważmy pewne zależności. Jeżeli tu jest kąt prosty i tu jest kąt prosty, tu sobie oznaczę kąt alfa. Tu jest 90, czyli tutaj będę miał 90 minus alfa. Teraz zobaczmy, jeżeli tu jest alfa, to jest 90 minus alfa, a cały kąt przy wierzchołku C to jest 90, to ten mały tutaj kąt to też jest alfa, żeby cały kąt się dopełniał do 90. Teraz jeżeli tu jest alfa, tu jest 90, to tutaj też jest 90 minus alfa. No i zobaczmy, wszystko się zgadza. Alfa 90, 90 minus alfa. To jest alfa 90, 90 minus alfa i w trójkącie ADC mamy alfa 90, 90 minus alfa. Jaki wniosek? Trójkąty ADC oraz CDB oraz ABC są do siebie podobne, bo mają kąty alfa 90, 90 minus alfa. Skoro są podobne, to zauważmy, że B do pierwiastka z 2, czyli tangens alfa, czyli u nas B do pierwiastka z 2, to jest to samo co tangens alfa w trójkącie ADC, czyli to będzie pierwiastek z 2 do A. Prawda? Tangens kąta alfa w trójkącie DCB musi być taki sam jak tangens kąta alfa w trójkącie DAC, bo to są takie same kąty. Tangens tego samego kąta jest wielkością stałą. Czyli musi zachodzić takie równanie. Mnożę na krzyż i mam A razy B, to jest pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2, czyli 2. A razy B to 2, co kończy dowód.